Rozpoczynamy cykl pod tytułem Tryptyk medytacyjny. Jeśli dotąd było w Tobie przekonanie, że medytacja należy tylko do osób zaawansowanych w życiu duchowym, teraz jest okazja wzięcia udziału w ekstra przedsięwzięciu. Nosi ono nazwę Tryptyk medytacyjny i jest cyklem trzech krótkich medytacji, w których poznasz i pogłębisz modlitwę myślną oraz zbliżysz się do Jezusa i swoich ulubionych świętych. Jeśli pragnienie pokoju serca i ukojenia w Bogu jest w Tobie obecne, to jesteś we właściwym miejscu.